Ole lec. Stary, mamy deszcz rudy normalnie. Rudy deszcz.
<laughs> O Boże, lubię też. Uciekaj, moskit, uciekaj.
To nie jest śmieszne, bo można zabić przecież taki. Nie wiem, czemu nie wypada teraz, że prawie w ogóle. Chyba że zbierasz ty po drodze też.
Nie.
Ale w ogóle nie wypadło. Mało co. Głównie to teraz kamień leci.
Muszę iść się naprawić trochę. Energię.
No ja też mam mało. Ja sobie wsiądę do pojazdu.
Ja macam medical room. Powinno się wchodzić do tej kapsuły, a nie dotykać jakiegoś panelu.
Bo ja bym zrobił w ogóle taki mały patent, który zrobiłem też poprzednio, jak grałem sobie. Zaraz powiem jaki. Tylko wezmę sobie żelazo, żeby nam trochę uprościł tej działalność. To ja zrobię tutaj w ogóle taki w ogóle ten. Zlikwiduję podłogę. Ja tutaj zrobię coś takiego, taki, o. Takie, może nie, nie tak. Takie coś zrobię. O. Żeby było podejście. Tylko nie do końca tak chciałem to zrobić, ale spoko, spoko, zaraz to wyrównamy. Na chwilę się ruszę na chwilę statkiem. Ale chciałem tutaj troszeczkę wyrównać rzeczy. O. Chociaż nie, tu damy tak. A to rozbudujemy, o. O, bardzo ładnie. Teraz będziemy sobie spokojnie poprzechodzić. Jeszcze można w sumie barykadę zbudować. Tylko jak się barykadę robi? Z elementów konstrukcyjnych. Połowa barykady w sumie sporo, ale dobra, zrobię to. I zrobię jeszcze takie podejście ładne tutaj. A ktoś może chciał się dostać, to może tutaj tak sobie wejść i voila. Ej, bardzo ładnie. Funkcjonalnie bym powiedział. Zdecydowanie. Tak, już jetpack niepotrzebny. Lampę przesuń. No zaraz przesunę, zaraz pomyślę, gdzie by ją dać indziej. Będzie to proste, gdzieś umiejscowienie, ale zaraz pomyślę. Dobra. Stalowa płytka. Żeby zrobić barykadę, potrzebuję elementów konstrukcyjnych, które trochę kosztują surowców.
Albo mogę ci trochę pokopać, bo potrzebujemy żelaza. Dobra, zbieraj żelazo, ziom.
Spoko, spoko, kopię cały czas.
Już mało żelaza zostało tutaj, powiem ci.
No, powoli to czuję.
I teraz tak powiem, wydobywamy kamień, a nie żelazo. I to akurat nie jest dobra rzecz.
Spoko, jakbyśmy potrzebowali złote, to jeszcze jest to złote jaskiń.
Jeszcze złoto to my nie potrzebujemy, żelazo. Dobra, zbieraj, ja kopię. Mam tutaj ładne źródło żelaza.
Widzę kolejne. Czy tak przeleciałem po tym, po komecie zobaczyć, że po idzie. To tam jeszcze jest taka jedna spore źródełko, znaczy złoże niby.
Ale we dwójkę to idzie, kurde, wszystko w miarę szybciej i sprawnie, nie?
No.
Wiesz.
Taki kawałek latający czegokolwiek.
Tak.
Trójkącik. A, zepsułeś!
Okej. Dobra, zbieraj żelazo. Zbieraj dziebongu.
Może to był jakiś antyczny relikt zamurowany w skale. Byśmy odkryli, nie wiem, technologię z imba wiertła jakiegoś, co by całą tą na raz i wszystko zebrało.
Ale wymyślasz.
No, fantazja mnie ponosi zawsze.
Czy będziecie mieli domy? Nie wiem. Dobra, postawiam te barykady, żeby nie ciekały tak bardzo te surowce. A, nie mam jeszcze stalową płytkę, muszę zabrać. O. Nie mogę tego tu postawić. Podejrzewam, że dlatego, że jest tu... Muszę zrobić tu jeszcze porządek. Po co wam żwir? Znaczy żwir jest w sumie aktualnie mało potrzebny. Jest na przykład potrzebny do tworzenia, z tego co wiem, na przykład broni. Broni i amunicji.
Kurde,
Nie wiem czemu, ale...
myślałem, że dla miejsc, jak byśmy w kotkach chcieli mieć, to żwir potrzebny.
<laughs> Jezus Maria.
Kosmiczny kotel.
It's a space cat. Ty, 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 ty. Po co barierki? Po to, żeby nam urobek nie uciekał.
Ha.
Bo jest niesforny.
Pomóc ci powykopywać ten kamień?
Czekaj, na razie nie wiem czemu nie mogę... Weź się odsuń. Nie mogę tu postawić barierki. Czy patrz, nie mam, może dlatego, że nie mam surowców. Nie, no mam. Ciekawe. Tu mogę postawić.
No kurde, BHP pełną gębą, panie, zobacz.
<laughs>
Tylko czemu tu nie mogę postawić? Dlatego, że tu są te. To jest niemożliwe. Nie no, czemu nie mogę postawić?
Może nie masz pozwolenia na
Nie wiem, może...
budowę. Musisz teraz jechać do urzędu i załatwić papiery.
O, dobra, mogę. Po prostu były te śmieci i nie mogłem postawić dlatego.
Leci jeszcze cokolwiek żelazo z tego, co ja tu kopię.
Nie wiem, wiesz co, ty może sprawdzaj, bo ja nie zbieram tego żelaza, co ty kopiesz teraz. Więc nie wiem.
No ja sprawdzam, tylko coś nie bardzo tam to.
To jak ja tu postawię teraz tu barierkę, cholera. I to jest pytanie, bo teraz tu nie postawię barierki. Może inaczej zrobimy. O. O. O, i teraz będzie idealnie. Albo i nie. Zaraz. A można robić skośne bariery? No nie można. Dobra, to nie pomyślałem.
<laughs>
To jednak to nie przejdzie. Trzeba będzie zrobić coś takiego. O, wstępnie tak będzie szło. Chociaż, no, dobra, przy tobie to ja widzę, że muszę troszeczkę inaczej to zrobić.
Czemu przy mnie?
Muszę to po prostu poszerzyć.
Nie rozumiem, dlaczego akurat przy mnie.
Tak, tak wyszło.
Myślisz, że gorszy jestem?
No.
Zaraz zbuntuję i sam będziesz kopał.
<laughs>
Nie marudź na chłopa pracującego. Próbuję wydobywać resztki żelaza na asteroidy.
No i barierki są. No dobra, no coś tu wypada żelaza. O, i właśnie moja barierka ocaliła jeden dość spory kawałek żelaza. Czekaj, zaraz schowam teraz te. Są niepotrzebne rzeczy.
Muszę pamiętać, że jak jestem tam wysoko, to żeby nie włączać tego. Nie zdawać się na grawitację.
Czego? No nie. Dobra, ja pozbieram, ty kopaj. Może z nieba spada mi żelazo.
It's rain iron, hallelujah.
Weź tu kopaj może trochę niżej, bo to jakoś tam mało żelaza jest. Niżej jest żelazo, widzisz? Ładnie. Chyba że tam gdzieś się zablokowuje to żelazo. Bo tu ledwo co leci, powiem ci.
No, system podtrzymywania życia mi marudzi. Że brak energii ponad.
Dobra, powiem ci tak, aktualnie możemy pomyśleć o jakieś... Czy dużo... Mimo wszystko potrzeba nam dużo żelaza nadal. To jest podstawa w sumie. Czy tego chcemy, czy tego nie chcemy, żelazo to jest podstawa. Potem można o innych surowcach pomyśleć w sumie. O, już 3 jednostki uranu. Nice. Sporo.
Jej, ty zrobiłeś do samego statku to. Te barierki, no.
Ładnie, nie? Stary. Pełen wypas, ze mną to tylko wypasy.
Na bogaty.
No ba. It's raining runa żelaza, aleluja. <laughs> O! Barykadę czy barierkę? No to nazywa się barykada, ale robi za barierkę, no. Dobra, ja dorzucę trochę uranu.
Skąd wiecie, może w kosmosie tak się takimi właśnie barierkami się barykadują. Byliście w kosmosie kiedyś? Nie, nie wiecie.
<laughs> Dobra, wrzucę trochę jeszcze uranu do reaktora, bo już trochę zaczyna się... Trochę się zaczyna... No, już trochę zaczął się kończyć, ale już, dobra, luzik. Ta rafineria trochę prądu pochłania, nie? No. Dobra, teraz pytanie, czy to w ogóle opłaca się dalej coś dalej? Czy dalej coś w ogóle jest? Ja w ogóle... No.
Da, tu jest dalej uran.
Uran, żelazo... W sumie tu nic więcej nie ma, nie?
Złoto też tam jest.
No... Ja tu żelazo widzę, uran.
A i na pewno gdzieś jest jeszcze to niebieskie, nie wiem, tam był magnes czy coś.
Ale na tej asteroidzie w ogóle, czy...
Tak, na tej asteroidzie, bo kopałem zanim tu przyszedłeś do ciebie.
No czekaj, idę sprawdzić gdzieś tu w okolicy, co tu ciekawego jest. Czy warto było coś powydobywać? Tak ogólnie to zbyt wiele to aż tak nie ma, tak jak na innych, nie? No ale jest uran, nie?
No.
No to jest podstawa. Ale tu to, o, tu jest na przykład. No, tu trzeba...
Zbierajmy cały uran i polećmy na inną asteroidę.
Znaczy niekoniecznie na asteroidę, ale w inne miejsce. Złoto tu jest. Trochę złota zbiorę. W sumie zaraz rozbiorę silnik i zbuduję mały statek do kopania. Bo takie kopanie jest wciul wydajniejsze, nie? Właśnie tym. Stateczkiem takim. Zaraz, tylko gdzie jest teraz nasz stateczek? Muszę go znaleźć.
W orbicie i w końcu trafisz.
Mogliby tu, nie wiem, jakąś mikrograwitację w sumie dodać do takich asteroid. Ale to już byłoby za dużo, podejrzewam.
Czy jest, znaczy, Barten, nie ma takiej konsoli, która pokazuje, ile takich obiektów lata, ale jest ograniczenie, że możesz na przykład dać, teraz wprowadzili takie ograniczenie, że możesz dać określoną ilość takich obiektów, które możą latać. Teraz jest chyba 40 coś. I trzeba ogólnie też trochę uważać na to, co się, ile się i czego wydobywa, nie? Po prostu może być tak, że kopiesz, kopiesz i ci zostaje dużo rzeczy i potem lipa, nie? Dobra, pomogę ci przy zbieractwie.
Taka dziura w ogóle tu się zrobiła.